Siemaneczko widzowie! W dzisiejszym odcinku zrobimy takie szybkie sprzedanie wszystkiego, dowiedzenie się, ile zarobiłem na tej serii. Więc tak, sprzedamy już pierwszy ciągnik i podliczymy wszystko, więc sprzedajemy wszystko. To się przyda, bo będę musiał wywieźć te owce. Sprzedajemy to. Sprzedajemy to. Sprzedajemy to. Więc, a w tym jest taki minus, widzowie. Się niestety, ale nie da sprzedawać pól, więc nie pomyślę w głowie około, co ile kosztuje i to policzę. Nie, żartowałem, nie policzę. Będzie bez pól. Żebym kupił dwa pola w najbliższym czasie i one kosztowały po 70 tysięcy, czyli 140 tysięcy będę musiał dodać. Jak wszystko sprzedam, nie? I sprzedam wszyściutko. Kombajny, dobra. Aha, czym ja to wywiozę teraz? Trudno tam. Sprzedaję wszystko, to wszystko. I tylko kupię teraz to. W białym kolorze niech będzie. Żeby móc ciągniki sprzedać. Więc tak. To jest ostatnia rzecz. I się przenosimy do nowego farminga. Więc zarobiliśmy 500 tysięcy, więc kupimy sobie coś za to 500 tysięcy. Nie wiem, co kupimy za 500 tysięcy. Coś fajnego. Tira może kupimy. O, tira. Gdzie jest ten tir? No, i mamy tira za 160 tysięcy. O, możemy teraz przyczepę do niego kupić. Pyk. No więc zarobiliśmy dużo hajsu, tyle mogę powiedzieć. I teraz będzie przenoszenie na nową mapę, więc widzimy się po krótkim cięciu. Dobra, jesteśmy po cięciu. Jak zobaczyliście logowanie, to możecie wiedzieć już, co to za farming. Ja już w niego trochę grałem, bo chciałem wiedzieć, jakie tam będę miał te, jak się w to gra, żeby nie było lipy na odcinku, że nie wiem, jak się w to gra. Więc tak, to jest farming 2020. Więc pogramy dzisiaj w niego. Utworzymy karierę na B.
I będziemy no robić. Nie? No. Więc to będzie nasz nowa, znaczy ta sama seria, tylko że na nowej mapie. Tak się prezentują. Tak. Nie, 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 nie. Wiem, że siać powinienem, ale nie będę siać, bo nie będzie miał kto mi przywozić z przyczepy. Więc na razie odpuścimy se to. Albo nie, dobra, niech sieje. Bo ja będę wtedy mucił. Albo nie, zrobimy tak, że... Dobra, później zasiejemy to. Na razie pojedziemy to odstawić. I tak, tu już mogę z pierwszej kamery jeździć, więc jest lepiej. Patrzę tak na godzinę. Muszę zobaczyć. Nie zobaczę, która godzina. O. Więc tak. O kurde, mogę sobie jeździć w końcu z pierwszej kamery. I to jest ze mnie lepiej, bo w realu mam gospodarstwo, więc tak jakby bawimy się w real. Można wychodzić, bawimy się w realnie. Realne odczepiane czy coś. Tylko szkoda, że modów właśnie nie można taki na realne podczepianie, ale ja się będę bawił w real bez tego. Będę tak niby wychodził, udawał, że odczepiam czy coś, nie? Żeby podtrzymać to realizm, bo chciałbym mieć jednak realną serię. No. Też jest już tu ruch mniejszy niż tam, ale są takie fajniejsze i mi się bardziej podoba w tym Farmingu 20 to, że w końcu możemy wychodzić z maszyn. Teraz cofamy. Będzie nic. Dobra. Wyjdziemy. No. Do przodu. Jedź! No. I teraz przyczepę podczepiamy.
No i będziemy czekać na pełny zbiornik. Później to się zagregatuje. I będziemy czekać na pełny zbiornik. Tak, tu ja będę mieszkał na gospodarstwie z krowami chyba. Zaraz zobaczę. Ale chyba z krowami. I na razie to ja bym nie chciał mieć zwierząt, ale w późniejszym czasie zobaczymy. Bo tak to bym musiał prasować słomę, a nie wiem, ile kosztuje prasa. O, i to menu mi się podoba, jak widzę też w tym farmingu. Zobaczymy. Ta kosztuje 100 tysięcy. 105 tysięcy. Mam 100. W sumie. Ale ile kosztuje transporterka? To jest pytanie, bo transporterkę też muszę kupić. Co to jest? A, coś nowego. To więc transporterka ręczna kosztuje 20 tysięcy. Dobra, na razie nie ma. Na razie mnie nie stać. Więc na razie sobie wyjdziemy. O. No. No i ten. O, miniaturkę sobie z tego zrobię. Będzie git. Więc tak. Ogarnąłem to. W tym farmingu już ogarnąłem, bo myślałem, że jak mam... Bo ja mam... Kurczę, przejdę się tam. Mam ten agregat i on w farmingu... Gram farminga na telefonie. Żeby wiedzieć, że też można grać na telefonie, bo w farmingu na komputerze też gram. Aha, dobra, dalej jest jakaś bariera. Kupię i nie mogę tam iść. Się muszę tepnąć. Który to był ciągnik? Kurde, o. Widzicie, i tu jest ten uchwyt. Ja myślałem, że na tym uchwycie można siewnik zaczepić, ale nie, jednak nie można. Bo sprawdzałem to specjalnie, bo myślałem, że będę mógł, bo na komputerze sobie tak robiłem. Nic, dupa, nie mogę. Też sprawdziłem to, czy można drugą przyczepę podczepić, bo oczywiście, jak widzicie, zaraz pokażę. Muszę przejść przez klasy. Ta przyczepa ma bolec tutaj, o. Tu. Tu. Widzicie ten czerwony tutaj. Tutaj, tutaj, gdzie tym kółkiem pokazuję, tutaj. No. I myślałem, że mogę podczepić. Nieprawda. Nie mogę podczepić. Sprawdzałem to specjalnie, że nawet kupił drugą przyczepę.
Ej, teraz mi wzięło rozkmina. Poczekaj, muszę odczepić to. Bo może, ej, tamta przyczepa była na taką kulkę. Wiecie, bo jest przyczepa zaczepiana na kulkę albo na bolec. I tam jest na bolec. I jak była na kulkę, to jasne, że się nie podczepi. Jak była na bolec, to się podczepi. Jeju, tą kamerą się mają, to ja nie wiem. Tą przyczepę kupiłem drugą. Jak widzicie, jest bolec, więc no, nie można drugiej przyczepy. Więc teraz cofniemy szybko pod nim, podczepimy. W tamtym farmingu to od razu wsiadałeś i gazu dawałeś, a w tym musisz poczekać, jak się ciągnik lekko rozgrzeje. Nieważne, że dałeś mu gazu cały czas, nie odpuszczałeś, z pełnymi przyczepami, z silnikiem latał. On musi, jak wyjdzie z niego i zagaśnie, musi postać chwilę, rozruszać się. Więc wiecie. Pamiętajcie. I gdzie ja pobrałem to? Będzie pytań dużo. Gdzie jest to płatna gra? Ja nie pobierałem tego płacąc. Ja sobie to pobrałem z AC Market. AC Market. Tam było za darmo i sobie pobrałem. Mojemu koledze to się pobierało 2 godziny. Mi się to pobrało w 20 minut. Więc to zależy wszystko od internetu. No. A tu będzie mi... O, fota na miniaturkę, jak tu by przejeżdża, tak kurde, mucąc. Zarobiste. Która godzina? 30. I nie wiem, na jakiej mapie jesteśmy, na jakiej jesteśmy. I tak, tu wszystko mamy, rozpiskę. Kultywacja, coś tam, nie? Pszenica, muralki. I tak, ja jestem na gospodarstwie z krowami. Gospodarstwo z świniami jest tutaj. Przędzalnia tam. Tu jest stacja. Wszystko. I teraz sprawdzamy, czy można sprzedać pole. Można kupić pole, o tym wiem, ale chyba sprzedać w tym farmingu też nie można. I klasyczny bug tego farminga. Jak długo będzie stał w jednym miejscu, cię wywala w kosmos. Bug. Musisz tak chodzić, skakać, coś robić i chyba zaraz powinien upaść. A ja tego nie wiem, więc wejdźmy w pszenicę i stańmy w pszenicy. Zobaczymy, czy się kombajn zatrzyma. Gdzieś jestem 5 metrów na ziemię.
I to obala mit, że jestem nad ziemią, czyli latam. Jak wyjdę, już tam nie dzieje się. Więc widzicie. Są też inne bugi tej mapy, więc nie wszystko jest idealne, pamiętajcie. Ten co tu robi. Omijaka, żeś zrobił, gościu. Gościu, ci prosto zobaczysz. Więc ten... Możemy kupić jakąś... Poczekaj, zobaczyć, są jakieś fajne przyczepy. Takie na dwóch osiach. Bo mi to z jedną nie umie jeździć. Nie, są tylko na jedną oś. I tak mogę kupić sobie przyczepę, na którym ty. Są ciężarówki, kultywatory, wszystko, nie? O, kombajny wejdę. Jest New Holland, John Deere. Co? Ja zawsze myślałem, że to jest New Holland, to jest Massey Ferguson czarny. Ej, klasy są w tej grze. Dobra. John Deere. A zobaczymy w ciągnikach. Jak są kombajny, klasy, to chyba ciągniki też. Claas Arion 807 jest. Claas Xerion 500. Co to za John Deere? Pierwszy raz widzę, że to na Ile kosztuje opryskiwacz? 30 tysięcy. Później sobie. Jeszcze trzeba zmontować ten film. Ile on już 14 minut. Nie, dobra. Bucenie z pierwszej kamery jeszcze nie było, tak więc pojeździmy z pierwszej kamery. W lewym dolnym rogu macie prędkość. Poczekaj. Tak jak wy to oglądacie. W prawym dolnym rogu, nie w lewym. W lewym macie zboże do przełączania się i do wychodzenia. W prawym dolnym rogu jest no, prędkość. Ile pracownik z tym jedzie. I tak, to jest zapisywane. To poczekamy chwilę. Dzisiaj bez intra. Nie wiem czemu. A, już wiem czemu bez intra. Bo nie wiem. Usunąłem przez przypadek. Muszę sobie to znowu zrobić. Więc no, jutro już powinien być.
I tak. Postanowiłem, sam sobie postanowiłem, że zrobię taki mini maraton, tak jakby, z farminga. I on będzie trwał od dzisiaj do piątku, pod warunkiem, jak dobijecie 8 łapek w górę. To będzie ciężkie dla was. To będzie ciężkie dla was, żeby... To więc ten. Dobijcie 10 łapek, 8 łapek w górę i robię mini maraton. Znaczy, no, jak dobijecie. A jutro też planuję odcinek zrobić. Mam dużo wolnego czasu. Się to se zrobię i se zmontuję. No, ja nic nie montuję jeszcze. Ja nagrywam i wrzucam, ja nic nie montuję. No to wiem. Nagram, wrzucę. Coś innego niż siedzenie w domu cały czas. Więc wysyłajcie to bracu, koledze, każdemu, komu chcecie. Dobijmy 10 łapek w górę. No dobra, niech będzie. Zmieniam z 8 na 10. O 10 jeszcze nigdy nie miałem. 8 chyba też nie. Ale jak dobijecie 10, to będę miał 8. Więc bardzo proszę o 8 łapek. Zrobimy maraton, to będzie też dla was. I dla mnie będzie rekord 10 łapek. Więc no. Więc poprosiłbym 10 łapek pod tym odcinkiem. I ten. Ja jak wybiję po... Ile mam wybić? Jak wybiję... Jak wybiję 30 subów, w niektórych odcinkach może się pojawić kamerka. Więc wiesz. Więc wiecie.
Jak dobijecie 30 subów, nie zawsze będzie kamerka, ale nieraz będzie, więc dobijcie tutaj to 10 łapek, robię dla was maraton. Jeżeli wytrwaliście do tego momentu, to w komentarzu poprosiłbym hashtag żniwa, to wam przypnę serduszko. I ten. No. To wam przypnę serduszko. Czytam wasze komentarze. Często czytam komentarze. Prawie po każdym komentarzu każe mi się wysypać. Czemu mi się każe wysypać, jak jeszcze nagrałem? Dobra, nieważne, ja muszę pełno nie będę. I ten. Pamiętajcie, 10 łapek w górę to robię maraton. No. Robimy tu poprzeczniak. Hashtag żniwa. Robimy tutaj poprzeczniak. I pojedziemy jeszcze w tamten koniec i zrobimy poprzeczniak i będzie git w tamtym końcu. Mam. Ile mam tam? O, już trochę jest. No. I więc tak, kosimy to. Kosimy, zajrzymy w tamten koniec, wysypie się, żeby tamten znacznik zniknął. No, kosimy. Żniwa w pełnym New Hollandem. I ile zrobiłem? Raz, dwa, trzy, cztery, piąty robię pokos i tam dwa poprzeczniaki. Mam ponad połowę zbiornika. Dobrze sypie. Jak nie nawożone nic, nie pryskane i tyle mi poszło. To dobrze. Znak, że dobre pole. Jaką nie robię? Nie robię.
Dojeżdżamy do końca i się wysypie, bo mi wkurza ten znacznik. Zrobimy dwa poprzeczniaki, pojedziemy się wysypać i wracamy do młócenia. Dalej. Sypanie się. No. Kombajn jest z 19 farminga na PC. Taki sam jest. Zresztą. To jak na telefon, to coraz bardziej będzie się przybliżać do PC. Teraz jest głośno na internetach, bo zwiastuny Farminga 2020 wyszło. Ma być season mode oryginalnie, więc będzie dopracowany i będzie dobry. <clears throat> Ma być lepsza tam ta grafika, czy coś tam. Nie wiem. Ja nie znam się za bardzo. Znaczy nie pamiętam tego. Nie mam głowy do tego. Więc tak, robimy te poprzeczniaki tutaj. I będzie git. Zrobienie te dwa poprzeczniaki i chyba będzie pełny zbiornik. Coś mi ja tak czuję, coś tak myślę, że będzie pełny zbiornik, więc wiesz. Wiesz. Zrobię tutaj ukośny. Teraz podnosimy. Cofamy. Opuszczamy i kita. Dalej. No. I tak. Zrobimy jeszcze jeden ten poprzeczniak i kończymy. Znaczy wysypię się i chyba skończymy na dziś. No, bo jeszcze zmontować. Muszę to wrzucić. To trochę potrwa. Więc będę tutaj ostatni poprzeczniak, będziemy się wysypać. I kończymy. Więc kosimy dalej. Oho. O, coś robimy. O. I to pojedziemy się wysypać.
Mucimy dalej. Mucimy dalej. W następnym odcinku będzie kończenie mucenia. Zaczniemy agregatować już tu. I rzucimy do silosa. Wszystko. Więc wypatrujcie. Czekajcie na nowy odcinek. Wypatrujcie nowego odcinka. No. Będzie git. Więc teraz tak podnosimy i idziemy się wysypać. Teraz się na szybko zawrócić tutaj trzeba. Kombajnem. No. Więc szybka zawrotka. O, dawaj, dawaj, gazu, gazu, gazu. Bo chyba nie wpadnę tam na złoże. Nie zahacę przyczepy. Dobra. Zniknął ten znacznik? Czemu on nie zniknął? Nie wiem. Więc tak, sypiemy. Dobra. Tym miłym akcentem kończymy dzisiejszym odcinkiem. Nara.